Yo, siemanko, z tej strony Adi Musi, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale. Moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, gdzie ja jestem i tak. To jest Five Nights at Freddy's Help Wanted. Pamiętacie pewnie niektórych youtuberów, jak nagrywali to na, na goglach V R i przed chwilą po prostu mi się nagranie usunęło, jak przechodziłem pierwszą noc. Przeszłem, teraz mamy drugą. No, potem e, postaram się zrobić, e, to jest Five Nights at Freddy's dwa. To nie, ale to o, Part and Service bym też chciał zrobić. I oczywiście wiem, że jak się tą dźwignię przesunie, to tu jest ten taki inny tryb, ale to jeszcze, no nie dzisiaj w każdym razie. Dzisiaj, skoro tu przeszłem pierwszą noc, to myślę, że Five Nights at Freddy's dwa też może dzisiaj zrobimy. Okej. Hmm.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Ojeju. trzy D.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Dosłownie trzy D.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
A gdzie są oni?
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Ja chcę tylko widzieć, gdzie jest Foksiacz.
Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Ej, tu nie ma Foxiego, co nie?
That neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location.
Okej, okej.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions. Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, look at you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night.
Mi tylko wystarczy kamera.
They even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
No nie wiem, jak niech będzie tutaj.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Mm, jak ja dobrze to znam. Możecie zacząć z mojego e, tego dłuższego filmu.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, That's your office. So our temporary solution is this.
Hmm.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Jakby okej, ale czy mi gdzieś tu spada energia, jak ja to używam?
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Aha, i pod tym filmem, bo nie chcę się chwalić, ale to jest ten bonusowy odcinek, ponieważ...
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
I no po prostu, e, sorry, że się nie odzywam, ale słucham, co on mówi.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
I...
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
Mm,
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up.
Okej, już tak nie będę przerywał. E, po prostu możecie pisać tutaj e, e, te pytania, co mówiłem.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
E, pytania te, co mówiłem. Tak, te, co mówiłem. Wytłumacz się. Możecie, okej, w skrócie. Możecie zadawać pytania mi e, pod tym filmem w, w sekcji komentarzy. Możecie napisać pytania do mnie. Pytania mogą być dowolne, z obojętnie z czego. Można napisać i no. Życzę miłego bonusowego odcinka. Kubek. Mm. Cię widzę. Zaraz wyskoczy marionetka, nie mogę się doczekać. Jej. No cześć, Chica. <gasps> Idź.
Ona wychodzi, widzicie? Ona breakdance'a tańczy. Czaj, latarką po ryju jej poświecę. Ona tam stoi! E, nie wystraszyłem się. Jumpscare taki średni bym powiedział. Mm, no. Świętuj! Co ma świętować? Postaram się pierwszy raz zrobić Parts and Service. Przepraszam, że tak robię to nie po kolei, ale po prostu nie mogę się powstrzymać. Wi- nie można mu naciskać na gitarę. Dlaczego? Ano zobaczcie, patrzcie, dlaczego mu nie można na gitarę naciskać. Uwaga, trzy, czekaj, trzy, dwa, jeden.
Welcome back to Parts and Service. Oh no.
No właśnie dlatego. Powtórz i idziemy. E, też na sto procent w piątek myślę, że może być live.
Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
No. Czekajcie, ja sobie trochę ściszę, wy też sobie ściszcie. Nie. Nie. Ni, ni.
Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left.
Left. Czyli tu.
Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket.
Aha. Jakim cudem? Mhm. E, moi drodzy, pamiętacie serwer e, Adrianowice albo Adrianowice dwa kropka jeden albo dwa kropka dwa? Tak, ponieważ trzy, Adri- trzy wioski sobie zrobiłem. Moi drodzy, zbudowałem coś ponad to wszystko. Dlaczego? Ano zobaczycie w piątek na tym, postaram się zrobić live'a, czyli na tym live'ie zobaczycie w piątek. Mm.
Tam pokażę wam pomnik mój i mojej koleżanki. Pomnik. Nie wiem, po co go szczerze mówiąc robiłem, ale mniejsza z tym. E, co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, że zbudowałem tam e, jakby swoją willę, własną wielką wioskę od początku do końca oraz gigantyczny wieżowiec, drapacz chmur taki, nie? Więc no. O, to jest fajne, to jest mój ulubiony ten. Ja tutaj we Foxiego się zamieniam jednym słowem. Dzisiaj postaram się przejść tak, tak tylko sobie zobaczyć wszystkie tryby. Ej, padaczki ta lalka dostaje. Nie, wcale nie mam piętnaście procent. Przygotujcie się na jumpscare'a. Ja kim cudem. Kto chce cukierka? Ja, ja chcę. No powtórz, ja nie wiem w ogóle, o co w tym trybie chodzi. Szczęście, że nie nagrywam z kamerką, bo wszyscy by się ze mnie śmiali, że się boję. U. I smuteczek. Słuchajcie, ja po prostu to nie umiem przejść. Jeśli ktoś z was ma taktykę, ja też na YouTubie popatrzę. Jeśli ktoś z was ma taktykę, niech naprawdę, no, piszcie w komentarzu, ponieważ ja wszystko muszę samemu do, do, e, robić. Pomóżcie mi czasami. Jeden komentarz, tylko jak to zrobić, wystarczy. Ale też, oczywiście, e, jeśli ktoś ma tą grę, to może mi pomóc, a jeśli nie, to możecie jakoś, nie wiem, wywiąz- wywnioskować z mojego e, filmu, jeśli ktoś by chciał. Nie wiem, napiszcie cokolwiek, też jak już mówiłem, no napiszcie e, mi te pytania do mnie. Jakbyście mogli, to napiszcie po prostu je do mnie i no. Będzie mi bardzo przyjemnie, miło.
That's great to hear.
A my postaramy się zrobić ostatni ten pierwszy jumpscare i będzie fajnie. Burritos. Nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. Oby to nie było tak, The, the Joy of Creation. O co tu chodzi? Czemu ja jestem tym ściekowym? Co ja tu mam kliknąć? Guzik.
Welcome to Vet Repair.
Co? Nie. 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 Zamknij poziom, tak. Nie, ja to widziałem. Jak chcecie. Ej, nie wiem, jak z niego wyjść, nie? No przecież klikam, że tak. Czy na pewno tak? Czym mam zatwierdzić? E, dobra, wiecie co, moi drodzy, my już to kończymy na dzisiaj. E, bardzo wam polecam zainstalować sobie Five Nights at Freddy's Help Wanted. Tak, mam dzięki Happy Mod to. Oczywiście oryginalnemu, nie jakiejś podróbce. I no, po prostu ja czekam, nie wiem jak wy, ale ja czekam na tego live'a, ponieważ mm, pierwszy raz będę robił live'a. I no, postaram się z Minecrafta. Odci- Przygotujcie się, bo ten live może być krótki, tak gdzieś z czterdzieści pięćdziesiąt minut. Nie za długo. I co bym jeszcze mógł dodać? No nic, no w zasadzie to do zobaczenia, nie? A więc po do zobaczenia i cześć.